Regulator ciśnienia paliwa. Pod ciśnieniem benzyna wychodzi. Na pewno dobrze działał. Wymiana polega na ściągnięciu zabezpieczenia, które jest założone tutaj. Jak już zabezpieczenie jest wyciągnięte, wyciągamy regulator. W chińskim pudełeczku za kilkadziesiąt złotych kupiłem zamiennik. Produkowany w Korei, no ale coś tu pisze. Sprawdźmy, czy jest taki sam. Jest inny typ uszczelki. A tak poza tym to nie bardzo widzę tu różnicę. Sorry, musiałem sobie pomóc drugą ręką. Nie ma tu nic skomplikowanego, jest wciśnięty, on się także potrafi obracać. Zabieramy zabawki na bok, podpinamy wężyk, który jest do niczego niepotrzebny. Jeżeli będzie ciekło, to nie damy rady w rękach wcisnąć oryginalnego ringu nowego, ale żeby zrobić test, czy ładnie pali, to jest przecież wystarczające. Także zaraz się wszystko okaże. Uwaga.